Witam Was serdecznie, chwała Panu Bogu. Witam Was na kanale Jahwe Pamięta, z tej strony Zachariasz. Następnie chcę Was pobłogosławić w imieniu Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. E, Dziękuję Wam, drodzy bracia, bracia i siostry, za, za oglądanie moich filmów, za komentarze, e, za to, że udostępniacie te filmy dalej, bo bardzo mi na tym zależy. Wiadomo, ostatnio nagrywałem o apokryfach i przygotowałem się do tego z pomocą też jednego z moich braci w Chrystusie, Damiana, no, aby obalić ten kult tych całych Eseńczyków, apokryfów, który jest niepoprawny i nie ma nic wspólnego ze Słowem Bożym. No takie są fakty. No ale to każdemu zostawiam już do jego własnej dyspozycji, do wglądu, każdy zrobi tak jak chce. Niektórzy będą szli za tym, tak czy tak, wiadomo, niektórzy nie uznają Starego Testamentu, niektórzy nie uznają listów Pawła, yy, niektórzy nie uznają, nie wiem, w same apokryfy tylko pójdą i albo łączą jedno z drugim i wtedy wychodzi taki hogel-mogel. A Słowo Boże mamy tylko jedno, e, prawdziwe, takie, które złożył nasz kochany Stwórca, Pan Bóg. I e, nie powinniśmy nic dodawać, ani nic odejmować do Jego słowa, ani wykraczać poza naukę Chrystusa, tak jak jest opisane w Słowie Bożym. No ale każdy niech robi według własnego sumienia. I ostatnio wam mówiłem też, że spotkały mnie nieprzyjemności związane z, z różne rzeczy prywatne związane po odejściu z sekty, w której byłem, w, mianowicie w, w polskich zborach biblijnych i ewangelizmem biblijnym. Przestrzegam przed tą sektą z całego serca, kiedyś tam byłem. I jak wiecie, bardzo mocno ich wspierałem, ponieważ nie znałem prawdy. Znałem tylko prawdę z jednej prawdy. Poznałem tylko historię wszystko z jednej strony, jak to wyglądało. Stałem za nimi. No i sam byłem zaślepiony tym wszystkim, zmanipulowany. I dopiero kiedy poznałem prawdę, prawda mi otworzyła całkowicie oczy, jak to wygląda, jak to działa. Opowiedziałem wam o wszystkim, co tam widziałem, co słyszałem. I wyżaliłem się też ostatnio, to było w maju bodajże, mówiłem też ostatnio, wyszedłem stamtąd, zostałem usunięty. Najpierw wyszedłem w styczniu, a później, gdy wróciłem tam, to zostałem usunięty w maju, ponieważ powiedziałem, że tam jest fałsz, obłuda i hipokryzja. I gdybym chciał, to bym ich rozwalił od środka, takie były moje słowa. To co po tym wszystkim, co ja widziałem i co ja słyszałem. Później zostałem usunięty, wtedy ostracyzm był wprowadzony, ludzie nie mogli mieć ze mną kontaktu, kto się miał ze mną kontaktować, został usunięty. Nikt mnie nie miał wspierać, rozmawiać ze mną, były rozmowy telefoniczne to z jednym bratem, jedna się, jeden brat się nie zgodził, siostra również, znacie tą historię, ktoś chce, odsyłam do filmów. I mimo wszystko ja bardzo mocno zostałem poturbowany. Bardzo mocno mi to oddziałało na mojej, na mojej psychice, na zdrowiu. Schudłem wtedy bardzo mocno dosyć i Na moim związku też się to odbiło bardzo mocno, bardzo mocno. I ciężko to przeszedłem i już nie będę wspominał o, o finansach i, i tak dalej. Ale mimo wszystko, mimo wszystko po dłuższym czasie tak zostawiłem to, chciałem to zostawić, żeby to po prostu wybaczyłem, odpuściłem. Mimo że członkowie tej sekty bardzo mocno mnie atakowali, obrażali w komentarzach, w różny sposób. Oczywiście stosują takie same słowa jak do każdego, kto stamtąd powychodził. Jesteś manipulantem, kłamiesz, oszukujesz, jesteś narcyzem. Wszystkie takie same rzeczy. To samo było mi mówiono o tamtych ludziach. Jesteś diabłem, Judaszem i tam nie wiadomo kim jeszcze. Z tego względu, że ośmieliłem się powiedzieć cokolwiek na ich guru. To, co ja widziałem, to, co ja słyszałem i to, co się dzieje tam u nich. No ale... No ale tak już musiało być, oni tak do to wszystkich mówią, wiadomo, oni są najlepsi, święci, prawdziwi, wszyscy inni źli. Potrafią po prostu robić tak, że z ofiary robią napastnika, a tak nie powinno być. I nigdy tak na takie rzeczy nie powinniśmy przyzwalać. Znowu wymierzyli wobec mojej osoby działa, zaatakowali moją skromną osobę. Próbują ze mnie zrobić jakiegoś oszusta, na jakieś piramidy finansowe, na, na różne dziwne rzeczy, nagrane jakieś kłamliwe filmy na kanale Mateusza dwadzieścia cztery czterdzieści cztery na YouTube, chorego na umyśle, psychicznie chorego na schizofrenię paranoidalną Jarosława Nowobilskiego, który był leczony psychiatrycznie tutaj w Polsce, stracił również prawo jazdy, na którego też sam Artur Jankowski kiedyś wzywał policję, co jest zanotowane na policję, jest to bardzo mi bardzo, bardzo mocno mi jest teraz przydatne to wszystko, e, ponieważ ja, jak mówiłem, ja będę skierował się z tym na, na sprawę sądową. I teraz pojawiła się, pojawiły się dwie grupy osób, takich ludzi. Jedni mówią, że nie powinienem tego robić, mam to zostawić. I obojętnie nawet jeżeli oni skrzywdzą kogoś innego, mam to zostawić wszystko w rękach Pana Boga. Drudzy mówią oczywiście co innego. Ja należę też do tej drugiej grupy osób. I, bo mówią, że my nie powinniśmy się sądzić z braćmi, z siostrami, no ale oni mnie nie uważają za brata. Yy, a ja ich tak samo nie uważam, że to są moi bracia i siostry w Chrystusie, ponieważ oni robią zupełnie co innego, yy, łamią nagminnie, perfidnie prawo Boże. Dla mnie to nie są ludzie nawróceni. Oni tylko są pod płaszczykiem pobożności, robią różne rzeczy, a zupełnie co innego, tam się zupełnie co innego dzieje. No bo jak można żyć w cudzołóstwie? Jak można nie szanować własnych rodziców? Jak można powiedzieć na takie rzeczy, co mi się wydarzyły lub na innych, na innych ludzi, które straciły swoje dobytki mienia i tak dalej?
I mówić o nich, że to jest tylko przesiew, a później na ich filmy nagrywać kłamliwe. No jak można takie? Tam jest dużo więcej takich rzeczy. Jeden, ja widziałem też, ja, jeżeli to są bracia nawet między sobą, to jak może brat na brata mówić takie rzeczy, które ja słyszałem sam osobiście, co mi mówił guru tego całego zgromadzenia o innych braciach tam w zgromadzeniu, szczególnie o jednym z, tym, z tych braci Rafale. E, Wiele razy ci te osoby były napominane przez innych ludzi, którzy dostawali jakieś sny, wizje, objawienia, to zostały te osoby, wszyscy, nikt nie przyjął z nich napomnienia, tylko te osoby automatycznie zostały wyzwane od diabłów, demonów, duchów Jezebel i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jak było ze mną. Przecież ja w kwietniu jeszcze byłem Bożym prorokiem, świętym, z objawieniami Pana Jezusa Chrystusa, który takie rzeczy dostawał. Nawet jest jedna głosówka nagrana, gdzie Artur Jankowski mówi do jednego z braci w Anglii, że jestem Bożym prorokiem i tak dalej. Słyszałem tą głosówkę, to się zdziwiłem trochę. I że ja mam te sny, że ja mam te objawienia, sny, które się sprawdzają. A następnie, kiedy, kiedy w maju wydarzyła się taka, a nie inna rzecz, kiedy powiedziałem prawdę, jak to wszystko wyglądało, co mnie spotkało. O tu dwójki osób z tego zgromadzenia. No i trzecia osoba też, która mnie namawiała, że ja mam to wszystko zaakceptować. To, co się mi wydarzyło, to był Rafał Suma. I gdzie sam ogólnie wynajął mieszkanie, do którego ja mogłem się wprowadzić, a później po prostu powiedziałem, że muszę się wyprowadzić, nie? Z powrotem, że mam iść na swoje, mam sam sobie radzić już i koniec i tyle, nie? No okej. Okay. Ja to wszystko rozumiem. To nie było na jego barkach, on nawet nie był, on nie był zadowolony z tego, że on ma to przyjąć. Mu Artur nawkręcał, że to jest dla niego próba i się wcale jemu nie dziwię, zrobił to ktoś inny. W każdym bądź razie. Nie jest to nieistotne już i dzięki temu, że mnie nie ma w tym zgromadzeniu, to co się mi wydarzyło, wyszło stamtąd więcej osób i więcej osób poznało prawdę. I, i w każdym bądź razie w kwietniu jeszcze mówili o mnie takie rzeczy, w maju wiadomo, jestem Judaszem, jestem zdrajcą, jestem takim i owakim. Później niedawno mnie zaatakował jeden, od nich ten Jarek Nowobilski, następnie Piotr Chiliński w komentarzach, że Pan Bóg mi powiedzieć, że mam siedzieć, pilnować, patrzeć i obserwować. No nawet sam Artur mi to prorokował, jak wam już mówiłem. I dużo faktów pozmienianych. I mnie takie coś właśnie dziwi, że za kamerą, za klawiatury każdy pisze, ładnie zmienia fakty. Ja mogę się spotkać z wszystkimi w cztery oczy i powiedzieć prawdę i zobaczymy, czy przyjmie takie coś rzeczy będziecie mówili, jak to wyglądało. Jak ktoś może powiedzieć, który nie miał z tym nic wspólnego, taki na przykład Piotrek, takie inne osoby i powiedzieć, że tak nie było. To jest dla mnie, to jest absurd w ogóle. No. Ja powiedziałem, ja stawiam nawet swoje życie na szali, jeżeli ja z czymś kłamię, ale powiedziałem, nie będę się przepychał już yy, przez internet z tymi ludźmi. Ja tą sprawę zakładam im, yy, po prostu poszedłem do sądu świeckiego, z tego względu, że mam dosyć to, co się dzieje w kierunku do mojej osoby. Yy, Ja bardzo na tym ucierpiałem, tak jak powiedziałem, zdrowotnie, psychicznie, finansowo i na różne sposoby, jak i inne osoby. Po prostu nie powinno być czegoś takiego, że ludzie siedzą, ja nie mówię tylko tutaj o nich teraz, o tej sekcie, ale też o innych, że ludzie zostają krzywdzeni przez, tak, przez rzekomo Bożych proroków i przed Bożych ludzi i zostają, ofiary zostają, tak, tak, tak jest to wszystko przekręcone, że ofiary stają się napastnikami, a ci napastnicy nagle z nich robią ofiary, że nie wolno, że teraz się głaszcze wilków w owczych skórach i takie wilki później się dobierają do innych owiec. Bo my na wszystko przyzwalamy, bo my mamy to zostawić, bo nie wolno się wojować, my mamy wybaczać, my mamy odpuszczać, my mamy zostawiać to wszystko, Pan Bóg się tym wszystkim zajmie. No ale Pan Bóg do tego po prostu stworzył też instytucję tutaj na ziemi i powiedział sam, że mamy się bać, są od tego różne instytucje, mamy się bać tego, który nosi miecz, prawda, czyli yy, na przykład policji i tak dalej, i mamy być, chodzić według prawa, żeby on tego miecza nie użył przeciwko nam, tak jest w Słowie Bożym opisane. Jest tak, czy nie ma tak? No, ta, no takie są fakty. I tak powinno być. I teraz ja wam zadam takie jedno pytanie, nie? Jeszcze ludzie. To będziecie widzieli teraz taką osobę, nie? Która, tak jak ja usłyszałem, nie? Wczoraj od jednego z braci, że nawet jak on by kogoś tam okradł jeszcze raz, Artur Jankowski, czy komuś krzywdę zrobili znowu, to ja mam to zostawić Panu Bogu. <laughs> To słuchajcie, to jest to samo, jak ja bym zobaczył takie coś na ulicy, ktoś komuś coś takiego robi i ja mam przejść obok tego obojętnie, Pan Bóg się tym zajmie. Ja się tak zastanawiam, ludzie, ktoś wam kradnie auto, nie? Co robicie? Czy idziecie do tego sądu, czy nie na policję? No idziecie, to jest logiczne. Ktoś wam by zgwałcił kobietę. Nie, ja przejdę na waszych oczach. Ja przejdę się obok, nic nie robimy. Trzeba to wszystko zostawić Panu Bogu, nic nie robić. Otóż nie. I ja wam chcę przeczytać, jak to wyglądało na przykład w prawie mojżeszowym. W Starym Testamencie, pra... w Starym Testamencie w prawie mojżeszowym, prawda, istniał system sądowniczy i starsi miasta, kapłani czy sędziowie rozstrzygali sprawy na przykład, jak mamy w Księdze Powtórzonego Prawa szesnaście osiemnaście, ustanowi sobie sędziów i urzędników, którzy będą sądzić lud sprawiedliwy. Sprawy o szkodę, krzywdę, nawet przypadkowe zabójstwo były rozpatrywane przecież przez sędziów, prawda? Lub lewitów. Czyli w Izraelu istniała droga sądowa, ale w ramach prawa Bożego, a nie pogańskich instytucji. Nauczanie Pana Jezusa jakie było. Jezus zachęcał raczej do unikania procesów niż do... niż do yy, zachęcał do unikania procesów i do przebaczania. To jest prawda. W Mateusza pięć dwadzieścia pięć możemy przeczytać: pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze do sądu. I podkreślał Pan Jezus ducha miłosierdzia, pojednania zamiast sporów sądowych. No to, to jest fakt. A apostoł, jeszcze mamy apostoła Pawła, apostoł Paweł i wspólnoty chrześcijańskie tak zwane. Paweł pisał do Koryntian w pierwszym Koryntian sześć, jeden, od jeden do siedem. Ganił wierzących, że ciągają się przez świeckie sądy i zachęcał, by sprawy sporne rozstrzygać w zborze przez braci, a najlepiej znosić krzywdę niż wciągać sprawy przed trybunał.
Tak więc w Izraelu tak, sądy były częścią prawa Bożego, a w czasach, w czasach, w czasach tak zwanych chrześcijańskich Biblia raczej zniechęca wierzących do szukania sprawiedliwości w sądach świeckich, zachęca do przebaczania i rozwiązywania sporów w ramach wspólnoty. Jednak nie znaczy to, pamiętajcie o tym, że to jednak nie znaczy, żebyśmy absolutnie nigdy nie szli do sądu. Bo tutaj chodziło o to, by nie robić tego dla zemsty, czy w sposób, który gorszy wiarę. My nie mamy się sądzić dla zemsty, tylko dla słuszności, dla sprawiedliwości. Rozumiecie? I my na przykład mamy w Dziejach Apostolskich mamy przypadek Pawła, kiedy Paweł odwołuje się do cesarza. Jest to w Dziejach Apostolskich dwadzieścia pięć dziesięć. Paweł odpowiedział: stoję przed sądem cesarskim, tu należy mnie sądzić. Odwołuję się do cesarza. Festus naradził się z radą i odpowiedział: odwołaj się do cesarza, do cesarza pójdziesz. No i co tutaj mamy? Tutaj Paweł korzysta z prawa obywatela rzymskiego, prawda, by uniknąć niesprawiedliwego procesu w Judei. I jest sprawę rozpatrzoną w najwyższym sądzie u samego cesarza. Tak się Paweł odwołał. I dlaczego tak zrobił? Dlaczego Paweł tak zrobił? I oczywiście Paweł nie zrobił tego dla odwetu, ale by obronić swojej prawdy i swojej misji. I w ten sposób ja będę robił to samo. Wiedział, że jako obywatel rzymski ma prawo do apelacji. Chciał też wypełnić Boży plan, doszedł z Ewangelią aż do Rzymu. Z Dzieje Apostolskie możemy to znaleźć dwadzieścia trzy jedenaście, prawda? Ale Paweł ganił chrześcijan w Koryncie, gdy dla błahych spraw skarżyli się nawzajem przed trybunały. Bo to jest fakt i to możemy też znaleźć w pierwszym Koryntian sześć. I sam dał przykład, to jest właśnie Paweł sam dał przykład dokładnie, jeśli chodzi o ochronę życia, wolności, sprawiedliwości, można się odwołać do, do sądu i korzystać z praw obywatelskich. To jest przykład, jak nie wiem. Odwołał się dokładnie, żeby, jeśli chodzi o ochronę życia, wolności i sprawiedliwości, można się odwołać do sądu i korzystać z tych praw. I w ten sposób ja sam będę się odwoływał, korzystał z swoich praw i przy okazji zachęcam y, wszystkich innych, którzy są pokrzywdzeni przez tak zwanych wierzących, bo właśnie takie wilki w owczej skórze to jest taki wspaniały, jak ja usłyszałem w zborze kiedyś tamtym, w tej sekcie, jak powiedział ten pastor, że w Stanach Zjednoczonych jest takie coś naiwne jak chrześcijanin. No i można skubać wtedy takich chrześcijan, można im robić się co chce, bo oni takie wilki wiedzą doskonale, że większość z nich nie pójdzie się sądzić, bo jest w Biblii napisane: nie idź do sądu, zostaw wszystko Panu Bogu, w Pana Boga rękach, nic nie róbcie, wybaczajcie, zostawiajcie, niech was drą, wyrywają was, bo przecież mamy naśladować Pana Jezusa, no ale Pan Jezus sam powie, pokazał, jak mamy się zachowywać, jak ostrzegał przed faryzeuszami, przed, przed wilkami w ostrej skórze. Sam pokazywał, co mówił o nich, węże, plemię żmijowe, ganił ich totalnie, publicznie, pokazywał, kto jaki jest. I my też mamy, mamy publicznie to robić. My mamy, my, my, przejście obok czegoś takiego jest przyzwalaniem na zło. My nie mamy przyzwalać w ogóle na zło, choćby nie wiem co.
My mamy reagować na zło, a nie na nie przyzwalać i mówić, Pan Bóg się tym wszystkim zajmie. No Pan Bóg się wszystkim zajmie, ale musimy też pamiętać, że Pan Bóg się zajmuje w wielu sprawach, bierze też, posługuje się ludźmi. I w takim momencie my powinniśmy iść do takiego sądu i powiedzieć, co się stało. Nie dla zemsty, tak jak powiedziałem, ale też, żeby właśnie dopadła kara takiej osoby, sprawiedliwość i, ostrz- i żeby nigdy więcej już nie wpadły w takich ludzi ręce inne osoby. Rozumiecie? Przed ochroną również innych ludzi. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. My nie powinniśmy myśleć tylko o sobie, tylko powinniśmy myśleć o tych innych osobach, które zostaną również pokrzywdzone. Bo znajdą się takie osoby. Mało jest takich jak ja byłem na przykład, które wpadły w ręce właśnie jako nowonarodzone osoby, noworodki w wierze. I był tak prowadzony przez człowieka. Było mu mówione, rób to, rób tamto, nie musisz tego zrobić, my ci to damy, tamto ci i tak dalej, i tak dalej. Ja w to wierzyłem. Ja poszedłem. Ja myślałem, że idę za Panem Jezusem Chrystusem, a tak naprawdę poszedłem za ludźmi, no nie oszukujmy się, że to są, że to są Boży ludzie. I już po samym przyjeździe straciłem wszystko. Wszystko, co było mówione, było kłamstwem. A później dalej motanie mnie, bo ja się z tym nie zgadzałem i wiele miesięcy motania, wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale ja mi się tam zaczęły już otwierać oczy. Yy, starałem się stamtąd już całkowicie, planowałem już od stycznia, przyjeżdżałem tutaj, gdzie jestem, yy, robiłem sobie grunt pod nogami, no i jest tak jak jest, otworzyłem usta. Trzeba mówić prawdę. Wszystko to, co jest zakryte, będzie odkryte i, i taka jest prawda. My nie mamy milczeć, nie mamy przyzwalać na takie rzeczy. I nie słuchajcie, że ktoś wam przyjdzie, wam powie, jesteście jakimś narcyzem, jesteście oszustem, jesteście kłamcą, jesteście manipulantem. W sądach co jest najważniejsze? Dowody. Na wszystko muszą być dowody. Sędziowie patrzą na dowody. I jak jest więcej osób poszkodowanych, to powinno być takie coś zrobione jako sposób grupowy. Grupą powinno się iść, znaleźć inne osoby, które zostały pokrzywdzone i grupą złożyć pozew przeciwko właśnie takim ludziom. Tak jak jest tutaj opisane. Ja wam chcę przeczytać komentarz na sam koniec jednej z sióstr w Chrystusie, która mi odpisała właśnie w tej sprawie, czy się sądzić, czy się nie sądzić. I siostra ta ma na imię Natalia. Gorąco pozdrawiam i błogosławię. I przeczytam wam na koniec jej komentarz. Zachariuszu Dygner. Są wierzący, co uważają, że dla wierzącego procesowanie się to w ogóle nie przystoi. Jak dla mnie nie rozumieją poprawnie Słowa Bożego. Sam apostoł Paweł odwołał się do cesarza i użył obywatelstwa rzymskiego w swojej sprawie. Jeśli prawo ludzkie nie godzi w Boże, to nie mamy czynić sprzeciwu.
Jest też w słowie, że jeśli po napomnieniach według porządku Bożego człowiek nie posłucha w ostateczności nawet zboru, ma nam być jak poganin i celnik. Więc nie procesujemy się już z bratem, a z jawnym odstępcą, bo takie obawy mają właśnie ci nie udający się do sądów świeckich, że tym zgrzeszą. Tutaj jest dalsza część. Ech. Chwileczkę. Brak też jest czasem formalnych struktur ludzkich według Biblii, do których można by zgłosić nieprawidłowości. A bywa, że nawet jak się zgłasza do społeczności, która głosi, że chce funkcjonować według praw Bożych, to i tak ostatecznie ludzie nie podejmują działań według zaleceń Biblii. Bo nagle Słowo Boże ich nie obowiązuje i odsłanie jest, żeby sprawy załatwiać między sobą. Biblia mówi co innego, ale łatwiej jest się wycofać i nie, chce, nie chcieć odnieść do sytuacji i nie brać odpowiedzialności dalej według Bożych wskazań. Słowo Boże jest na ustach, ale nie w działaniu. Ludzie unikają kłopotów, brak im gorliwości o Bożą sprawiedliwość. Nie rozumieją jej tu na ziemi. I ci wierzący też, kiedy im powiesz, że coś trzeba, że coś z tym trzeba zrobić, powiedzą ci na przykład, że narzucasz im swoją opinię i swoją prawdę. Majsterszyk diabelski. Napomnienie biblijne zaczęło być tłumaczone jako napaść na cudzą wolę i wtrącanie w cudze życie. Już nie interesuje ich w, hum- w humanizmie, by szukać, co zaleca się słowo, lecz pojawia się ja uważam, ja myślę, ich zdanie. I to też nie ułatwia we wszelkiego tego typu sprawach, bo grzech to naczynia połączone i później robi się zmowa milczenia tych, co widzieli, ale po co to ruszać? A zło panoszy się dalej, bo większe jest wykręcone w obawach niż nie osądzaj, zamiast sprawiedliwie reaguj. Ludzie mówią, zostaw to Panu i puszczają oszustów wolno. Bywa, że mają większą łaskę i miłosierdzie dla złoczyńców niż dla tych, co są poszkodowani przez jego działania. I taki człowiek puszczony wolno, który nie poniósł karności i konsekwencji swoich działań, brnie w to głębiej i rozzuchwala brawo i rozzuchwala z braku karności. Dlatego widzi zło, reaguj. Jedna osoba nie ma siły przebicia, ale owce mają iść jako stado, wspólnie reagując, jak tylko pojawia się groźny wilk i ostrzegać pozostałe. Problem w tym, że dziś owce zabraniają wilka nazwać wilkiem w imię, w imię dziwnej wizji miłości i osądu. Więc niezatrzymany wilk, jak ich oskubie, bez problemu idzie po wełnę kolejny. I tak to wygląda. Dzisiaj jest takie coś, że wilka nie mamy nazywać wilkiem. Mamy zostawić wszystko sprawę Pana, Pana Boga. Niesamowity komentarz. Dziękuję siostro Natalio za ten komentarz, który mi napisałaś. Chwała Panu Bogu.
Jest to dosadne tutaj, tak jak siostra Natalia napisała. Mamy reagować. Mamy iść do sądów. Mamy się sądzić. Nie dla zemsty. Dla sprawiedliwości. Dla ostrzeżenia innych. I owce powinny się zebrać razem i iść i się sądzić, jeśli takie coś widzieli. Ile jest przypadków, że przez takie właśnie struktury religijne, przez takie sekty, bo rodzice potrafi, potracili dzieci, prawda? Bo nie chcą się z nimi kontaktować ze względu na sektę. Mężowie potracili żony. Ja byłem w takiej sekcie. Inni ludzie potracili dobytki, majątki swojego życia, bo zostali źle wprowadzeni, co jest oszustwem, jest to prawnym artykułem karnym, który ja udostępniłem, te artykuły karne, które mam od radcy prawnego i które będę wykorzystywał. I po, w, na podstawie tych punktów, tych artykułów będę się z nimi sądził. Rozumiecie? Przywiózł mi ktoś chorą osobę na schizofrenię, o czym ja nie wiedziałem. Ta osoba zrobiła mi takie numery. Później tamten nie wziął tego na swoje barki. Ja straciłem wszystko. Później ja się dowiaduję od całej sekty, że ta osoba była zademoniona i inne numery takie no odwala, że później sekta chce go usunąć, ale zdarza się wypadek i cały guru, który razem działał z tą, z tą osobą chorą na schizofrenię, wkręca temu, co miał ten wypadek, że to jest kara Boża, ty zostałeś ukarany, za, bo chciałeś go usunąć. I ta osoba została z powrotem w sekcie. I ja dalej się z tym nie zgadzałem. Nie potrafiłem z nią rozmawiać, z tą osobą. I ta osoba dzisiaj mnie atakuje kłamliwymi filmami na mnie, co nie ma w ogóle krzty prawdy o mnie. Tylko po to, z tego względu, bo chce mnie zdyskredytować o to, co ja powiedziałem, co tam się wyprawiało i co się działo. Co widziałem, co mówił guru tej sekty i inni członkowie również mnie przez to zaatakowali. Tylko dlatego, bo powiedziałem prawdę. Prawdę o tym, co mnie spotkało, jak było. Jeszcze przekręcili wszystko, że to zgromadzenie całe mi pomagało, a było zupełnie na odwrót. Było zupełnie na odwrót. To ja im pomagałem finansowo. A mieszkałem tylko u jednego z nich na mieszkaniu. Z tego względu, bo ktoś musiał mnie teraz wziąć. W końcu rzuciłem wszystko, a miałem przyjechać do kogoś innego na mieszkanie, prawda? No i nie wyszło. Więc wzięli na, za, na żeby zasłonić kurtynę, to na jakiś czas wzięli mnie, a później mi odmówili. Idź swoją drogą, rób sobie sam chorego człowieka, schorowanego. A później mi wkręcano, że to jest moja wina. Ja mam to przyjąć. Moja wina. To jest tylko moja wina. Ja się na to zgodziłem. To jest, ja, ja pokazałem artykułami, jaka to jest moja wina. To samo zrobili z innymi osobami. Potracili ludzie domy, były jakieś grębienice od Pana Boga Jezusa Chrystusa na sto procent. Potracone setki tysięcy złotych ludzie potracili. I teraz trzeba się zebrać zbiorowo i, i zrobić sprawę.
Nie patrzeć na to, jakie, czy coś było pod stołem podpisywane, czy nie było podpisywane, czy w ogóle na gębę iść, powiedzieć jak było. Nie ma prawa nikt was namawiać do złych inwestycji, zabierać wam wszystko, później was usunąć i, i jeszcze zrobić tak, że to jest wasza wina i nagrywać na was kłamliwe filmy, nastawiać ludzi na was. Nie ma nikt prawa tego robić. I nie dajcie się czemuś takiemu, rozumiecie? Nie dajcie się. Koniec, stop z takim, z, ta, z, ta, z, ta, z takimi ludźmi. Tak więc ja powiedziałem tak jak jest, yy, jak to wygląda też biblijnie. Mamy iść normalnie do sądów, walczyć o swoją sprawiedliwość jeszcze z takimi ludźmi. To, to nie są dzieci, to nie są żadne dzieci Boże, no proszę was. Jak można okradać inne osoby, jak można doprowadzać do niszczenia kogoś dobrego imienia, rodzin i dobytku, a później mówić, przecież ty tak chciałeś, to jest twoja wina. Wszystko, wiecie, wszystko wina twoja. I jedna, je, je, ktoś raz odpuścił, ktoś drugi raz odpuścił, ktoś trzeci raz odpuścił, czwarty raz odpuścił, oni jeszcze filmy na was nagrywają. No i tacy ludzie się kręcą, no tacy oszuści chodzą wtedy po ziemi i robią sobie co chcą. Nagrają jeden, drugi, trzeci film, tamten jeden pójdzie, podeprze się, umówią się, zmówią i powiedzą. No i wtedy ludzie patrzą, inna druga strona, no tak, no tak, tak jest. A ciebie będą, ciebie winnego, który najwięcej stracił, będą jeszcze wyzywali. Tak jak mnie. Rozumiecie to? Przecież to jest chore i koniec z tym. Ja to przerywam. Ja to przerywam raz na zawsze. I mam nadzieję, że większość ludzi również się odważy i pójdzie razem ze mną. A na pewno pójdą, bo już wiem, bo kilka osób się ze mną skontaktowało. Chwała Panu Bogu. Ja wam dziękuję z całego serca. Tak więc zostawiam wam to do waszego własnego rozważania, czy iść się sądzić, czy nie, czy zostawić to wszystko, tak jak mówicie, Panu Bogu i nie reagować na zło, które my mamy reagować na zło. No ale to zostawiam już do waszego, do, wa-, do waszego wglądu i róbcie sobie po prostu, macie prawo, macie wolną wolę, macie robić tak jak według własnego sumienia. Do wszystkich innych, jak zawsze, zachęcam was do czytania Słowa Bożego, do przyjęcia naszego kochanego Pana Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, ustanowienia Go swoim Panem, Bogiem i Królem nad swoim życiem. Wyznajcie Mu swoje grzechy, oddajcie Mu swoje życie w Jego ręce. Trzymajcie się Pana Jezusa Chrystusa i uwierzcie, że wszystko będzie dobrze. Jak zawsze będę was, będę wam to mówił. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Tylko sam Jezus Chrystus. Tylko On. Bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. Nie idźcie za człowiekiem, idźcie tylko za Panem Bogiem Jezusem Chrystusem. Tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.